Mikołaj się farmi, zostaw go.
Chodźcie, my ich zabijamy! No patrz, ile oni mają.
No ja nie mam many! O kurde.
No kurwa, mówiłem. On idzie do krzaka.
No właśnie.
Czekaj. Chodź.
Nie mam many.
No to czemu nie masz many?
Idę. Warduję Drake'a jak coś.
No kurwa, ty. Mówiłem! Zwarduj Drake'a już.
Co to było? Tak ich zabijamy teraz. O kurde, Rengar.
Ale ich zabijacie. Idę, idę, idę. Biegnę, biegnę, biegnę. Biegnę, biegnę, biegnę. Biegnę, uważaj, uważaj! Masz je, nice!
S? Pierwszy frag Gragasem.
S. S.
S? S?
I chodźcie Drake'a, Drake'a.
Dobrze, Mikołaj.
O, chodźcie Drake'a.
Robi ten item?
No to, a jaki jeszcze można żaden. Można po tanka iść.
O Yasuo.
Ja tam idę.
No, no ale to jest skillowe.
Ja, po co jest to kombo w ogóle? A po co ono jest? Ono nic ci nie da.
Nie no jak nie?
Co ci da?
No więcej HP, no w sensie ultem już zadajesz HP.
I co?
O, ale ci wykierowałem, gościu.
I co? Ja pierdzielę. Walona Syndra. Ej, Syndra i Rengar mogą wyjść.
No serio. No mówiłem, teraz było dobre akurat. A może troszkę. Gdzie ten Rengar?
Chodź. Dostał slowa? <laughs> Ja pierdolę. <laughs> Traficie czymś?
<laughs>
Cześć, gdzie on idzie?
No serio. Dawaj tego naścisika.
No, weź go zerkuj.
Nie mam ulta, czekaj. To ja znowu supporta mogę iść. Ej, to poczekajcie chwilę, jeden meczyk na boty, że tylko se pokatuję tego. A bo to zagrajmy jeden na boty.
O kurde, ja mogę jeszcze ścianę przejść.
No wiem. A ja? Czekaj, sprawdzę. A ja też mogę!
Chodź. Nie ma many. Ja stąd idę.
To zastanowiona.
O nice.
Pa, pa, pa! Uuu, widziałeś to? Takie kombo mogę robić.
Eee! <laughs> Ale frajer z niego. S?
S?
No.
Chłopie.
Każda linia wygrała.
No.
Ej, to jest. Co oni tu robią?
Patrz to.
Ej!
O, trafiłem! Ej, pierwszy raz udało mi się za tego. Okej. Ale trafiłem tą R-ką tak, jak chciałem.
Ach, stankowała mi camerkę, widzieliście?
Aha.
Luna jest OP.
I to dziewczyna z parasolem. Że narcyz. Te słowo to kierował, jakby to było. O, dziewczyna z parasolem, a i narcyz.
S?
Kurde no! Aby tak idealnie weszło. A Yasuo mi zabrał.
Ale to jest długi stun tej Syndry.
Co ja?
A, czemu ja dedłem?
O! Kurde. W moich oczach nie ma łez. Kończycie ich. GG. Raz, dwa, raz, dwa. Wchodzi Gragas.